Pięknie. Dzisiaj z kolei drugiego dnia przyjęliśmy trochę inną taktykę. Woleliśmy złowić mniej, ale po prostu większych tych ryb niż więcej mniejszych. Zmieniliśmy miejsce, popłynęliśmy zupełnie na inną część jeziora Drużno. Popłynęliśmy na tę część, gdzie wędkuje się już od 1 września, a nie od 15 listopada. Raczej było to dobrą decyzją, ponieważ z rana nam te ryby wychodziły.
A jak dzisiaj nastawienie, drugi dzień?
Później. Teraz siedzi. Ty okoń, okoń, ole piękny okoń. Nie, szczupak, Boże. To jest mistrzem? <laughs> Piękna sprawa po prostu. Ile mówimy? 15 minut?
Gdzie tam? Czwarty rzut.
No, czwarty rzut, 4-5 minut łowienia. Jest pierwszy szczupak na łodzi. Rozmiarowo to samo co wczoraj. Ale spokojnie, ale spokojnie.
Zdjęty od razu.
Opracowując taktykę, myśleliśmy, na co łowić tam, to na naturale, czy na jakieś Fire Tigery. Pierwszego dnia łowiliśmy na naturalne kolory i na te kolory wyjeżdżało na więcej ryb. Do fire'ów, do tych takich pstrakatów te ryby nie chciały wychodzić. Więc no dzisiaj wiadomo, tak, skoro wczoraj brało na to, no to dzisiaj też startujemy od tego, <laughs> okazało się to bardzo błędne. Ja dzisiaj nie złowiłem nic na naturala, kompletnie, nawet nie miałem dotknięcia. A fajny, fajny, patrz, jaki łeb ma. Jaki grubas, jaki grubas, jaki grubas! <laughs> Przyjechaliśmy po metrówki, ale nie ma co narzekać, co?
Jest dobrze.
Jest fajna ryba.
W granicach 8 dyszek.
Fajny grubas.
Zaraz go zmierzymy. No tak jak mówiliśmy, 80 ile? 1? 80. Tak jak żeśmy powiedzieli dokładnie. Dzięki bardzo, zaczynamy dzień. Drużno dzień drugi.
Zobaczcie, tu jest szczęśliwy łowca. Jak na razie największego szczupaka naszych dwóch.
A jest godzina 9, mamy cały dzień.
Mamy jeszcze cały dzień. To już dzisiaj podobna akcja, tak jak wczoraj. Już wszyscy mają rybę, już wszyscy mają zdjęcie. <laughs> A ja jedyny mam problem, ale miałem kontakty, także...
9 godzina, więc...
No, bardzo spokojnie.
Drugi dzień powalczymy dzisiaj trochę, zobaczymy, co się wydarzy. Wpłynęliśmy w takie miejsce, gdzie jest troszkę flauty, natomiast zaraz nas ściągnie i znowu w dryfie będziemy obławiali kolejne miejscówki.
Piękny, czy piękny? No piękny. Wszystkie są piękne. Mi się wszystkie szczupaki podobają, nie wiem jak tobie.
Szczupaki nasze są.
Wszystkie szczupaki nasze są. Jest! I zmieniłem kolor, nie?
Możesz od razu opowiedzieć.
<laughs> Ale kluska. Fajny, gruby. Nie mogę go utrzymać. <laughs> Zobaczcie, jaki żwawy. To chyba jeden z najbardziej żwawych szczupaków od wczoraj.
W granicach 7 dych będzie.
9. Po to właśnie przyjeżdża się na Drużno. Co prawda to nie jest taki drużnowski rozmiar, w sensie 80-90, po to tu ludzie przyjeżdżają, ale ilościowo jest zabawa wyśmienita. Od wczoraj już się tak wyłowiłem, a jeszcze mamy cały dzień. Cały dzień łowienia. Wracaj, fajny szczupak. Wiecie co? Zmiana koloru. Zmiana koloru przynęty. Dzisiaj jest chyba kluczowa. Łowiłem przez długi czas, bo od samego rana na bardzo naturalne kolory. Miałem jedno branie, może dwa, nic nie wyciągnąłem. Koledzy po prawej i po lewej zaczęli łowić na marchewy, coś pomarańczowego, jaskrawego. Założyłem również marchewkę z żółtym. Jeden szczupak, drugi szczupak. Lecę po trzeciego.
Wczoraj odrobinkę trochę żałowałem, że nie mam dłuższego kija, ponieważ ten kij miał coś jakoś 240-230 cm i na dzisiaj postanowiłem to zmienić. Dzisiaj używam Toshido w zestawie z kołowrotkiem Suzuki. Wybrałem ten zestaw dosyć z taką premedytacją, bym powiedział. Wczoraj musiałem trzymać bardzo wysoko szczytówkę, żeby komfortowo prowadzić gumę. Tutaj na Drużnie nie można dać gumie opaść do dna, od razu mamy zaczep, od razu mamy jakiś kapelon, od razu mamy chwasta na gumie. Więc tą przynętę trzeba prowadzić umiejętnie, albo gdzieś w tonie, albo tuż pod powierzchnią wody. I kij Toshido 270 cm bardzo mi przy tym pomaga. Mam dłuższy kij, więc nie muszę go trzymać aż tak wysoko. Mogę prowadzić przynętę tak jak chcę, czyli tuż nad taflą wody. Jest!
Widziałem.
O, ten jest fajniejszy. O, ale fajny był! Piękny żuławski okoń. Mi brak słów. Podbierak? Mateusz konsekwentny, na duże przynęty, ale duże przynęty to nie zawsze duże ryby.
Takie dzieciątko.
Wyszła w końcu 80, tak? I później okazało się, że była to największa ryba na łodzi, złowiona, to warto podkreślić, złowiona przez nas największa. Wyszedł okoń, mniejsze szczupaki, większe, były brania, kontakty, spinki, spady, więc działo się. Następnie była przerwa, 2 godziny kompletnie bez brania. Postanowiliśmy, że zmienimy po raz kolejny taktykę i popłyniemy z powrotem na rezerwat w te miejsca, gdzie wczoraj brały szczupaki. Decyzja była według mnie jak najbardziej słuszna. Dopłynęliśmy, chwilę połowiliśmy, jedna sztuka, druga sztuka, trzecia sztuka. Były kontakty, były spinki, zaczęło coś się dziać. Wszystko dzisiaj wyjechało na kolory Fire Tiger. Więc jeden dzień natural, drugi dzień Fire Tiger, no nie ma po prostu reguły. Tak samo jak z wodą, tak? Że wczoraj łowiliśmy na wodzie czystej, dzisiaj na wodzie brudnej. Tak? Więc i tu, i tu te ryby można tutaj znaleźć. Naprawdę, jeżeli chodzi o Drużno, to nie ma reguły. Chociaż według mnie oczywiście nie ma reguły. Wiele osób potwierdzi, że ta reguła jest. Ja tej reguły jeszcze nie znalazłem i za bardzo nie chcę tych reguł brać od innych, tylko wolę znaleźć ją sam.
Jest! Ładny! Ale fajny! Największy mój. Dzisiaj największy. Ja sieci! Ale pyknięcie! Aż mnie normalnie obudził. Jakbym spał, nie?
I walka.
Ciągnę go na lewej ręce. Lewa ręka słabsza. Chodź tu. Chodź do tatusia.
Jestem przewodnikiem wędkarskim na tym przybytku. Tam płyniemy.
Przewodnik wędkarski jak z koziej dupy trąba.
Ładny strzał, zobaczcie. Taki strzał ładny.
Co robią wędkarze na rybach? To jest mój największy szczupak tego wypadu. <laughs> Nie ma metra, ale jest największy. Było bardzo ładne uderzenie, naprawdę piękne uderzenie było. Cieszy niezmiernie. Wiecie co? Godzina została, może się odpaliły. Wiesz co, Drużno najlepsze jest w grudniu ze względu na ukształtowanie terenu na Drużnie. Drużno jest to bardzo płytkie łowisko. Jest to łowisko, gdzie średnia głębokość jest około metra. Mamy bardzo często przypływy i odpływy tej wody, więc ta głębokość cały czas się waha. Potrafi być około 1,5 metra, ale potrafi być też 50 cm, czyli pół metra, tak jak mamy dzisiaj. Jest bardzo zarośniętym zbiornikiem i te zarośla dopiero odpuszczają w grudniu. Dlatego grudzień jest najlepszym miesiącem, żeby do tych szczupaków się dobrać. Jest najlepszym i najłatwiejszym. Ponieważ w inne miesiące, czyli wrzesień, październik, listopad, ponieważ na Drużnie można łowić od 1 września do końca grudnia, mamy bardzo dużo zielska i naprawdę strasznie ciężko jest się dobrać do tych upragnionych szczupaków. Tak naprawdę na wrzesień, październik zostaje nam do łowienia tylko tor wodny. Oczywiście można wpływać na łąki i bawić się wśród tych wszystkich kapelonów i traw, jednak jest to bardzo ciężkie. A jeszcze warto zaznaczyć, że z racji tego, że Drużno jest płytkie, nie ma tutaj ani dołków, ani jakichś rynien. Ta ryba po prostu w grudniu nie ma się gdzie schować, tak? Nie jest to tradycyjny zbiornik, kiedy w grudniu szczupaki schodzą po prostu głębiej i ciężko nam się do nich dostać na normalnym zbiorniku. Tylko tutaj są wielkie, olbrzymie blaty, 50-centymetrowe i metrowe, I ta ryba nie ma za bardzo gdzie zejść, więc nie ma się gdzie na tą zimę schować. Dlatego w grudniu jest to się najprościej do niego dobrać. Na rezerwacie w drugi dzień mieliśmy bardzo ciekawą historię. Zauważyliśmy pływający spławik po blacie. Chcieliśmy ten spławik ściągnąć. Osobiście myślałem, że jest pusty. Okazało się, <laughs> że po chwyceniu tego spławika, że ten spławik odjechał w dół i zniknął. Była tam ryba. Przed chwilą znaleźliśmy spławik. Artur mówi, chodź podpłyniemy, <laughs> zobaczymy, co tam jest. A spławik zaczął spierdzielać. Masz? Nie masz.
Jest ryba.
O, ładny szczupak. Mam go. Mam go.
No to wytruwa pewnie.
Nie, ale był największy.
Nie.
Zobaczcie, co to za sytuacja. Co tam ma, Mati?
Nic nie ma.
Samą kotwicę?
Tak.
Jak dobrze, że ten szczupak nas spotkał. I ma samą kotwicę.
Widzisz co? Musiał kilka dni pływać.
Naprawdę?
Spławik jest brzydki bardzo.
Spławika nie było widać przez jakąś chwilę. Patrzyliśmy się, czailiśmy, ponieważ widzieliśmy, że to jest spławik żywcowy i pewnie wisi tam szczupak na tym całym zestawie. Spławik się wynurzył, podpłynęliśmy, chwyciliśmy za spławik i udało się tego szczupaka oswobodzić. O dziwo, znaczy co jest najśmieszniejsze, ten szczupak był największym szczupakiem <laughs> naszego wyjazdu, 85 cm. Silny, fajny szczupak, ale według nas na tej kotwicy mógł wisieć już za jakieś 3 dni. Niestety, takie sytuacje są przykre, takie sytuacje się też zdarzają wszędzie, wszyscy o tym wiemy. Jednak czuję się dumny i jest mi bardzo miło, że naprawdę tego szczupaka mogliśmy ratować. Został oswobodzony, wyciągnięty, szybko wypuszczony. I może rosnąć dalej. Ma 85, więc z łódek już nikt go nie weźmie. <laughs> W tym roku. Mateusz, jesteś moim bohaterem. <laughs>
W ostatnim rzucie, ale zapieprzył.
A przed chwilą...
O.
O,
Do zobaczenia. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Przed chwilą mówił. Przed chwilą mówiłeś. <laughs> Jako gość wykonuje ostatni rzut. Bum, bang, siedzi.
A, to co Drużno. Do zobaczenia za rok.
Dla mnie jeszcze sezon się nie kończy, ponieważ na Drużnie mam jeszcze dwa terminy i to dwa takie końcoworoczne, więc liczę w końcu na tą metrówkę, że to będzie pierwsza metrówka tego roku. A ja co, zapraszam wszystkich na Drużno, jest to naprawdę cudowna woda, mekka północnego szczupaka. Ten, kto nie był, to musi koniecznie być, a ten, kto był, musi koniecznie wrócić. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę pod tym filmem i koniecznie subskrypcję, żeby być z nami na bieżąco, ponieważ już za tydzień zapewne jakiś kolejny film. Trzymajcie się. Na razie.